Nie widać, że z kijami my idziemy.
Dzień dobry, witamy Państwa na naszej akcji Kobietki dla Sylwetki. Kilka komunikatów teraz podamy. W namiocie wolontariatu są dziewczyny, które udostępniają kijki dla tych osób, które nie mają, więc zapraszam wydawać też naklejki i proszę sobie nakleić tą naklejkę na kurteczkę czy tam na bluzę. A na mecie będziemy rozdawać numerki, które będą służyły do losowania. Teraz będą dziewczyny wydawać na... I kto już ma naklejkę i kijki, to przechodzi tutaj na moją lewą stronę. Zapraszamy. Kijki można wypożyczyć. Numerki będziemy wydawać na mecie dla tych, którzy mają naklejkę. W tą stronę się ustawiamy. W tą stronę twarzą do mnie, proszę pani. O, między klombami. Luzik musi być.
My się posuwamy na
Proszę pań, na szerokość szkolną, czyli na łokcie rozstawiacie się do prawej, do lewej, na szerokość łokci.
Dzisiaj na dwoje wracamy na rynek, proszę Państwa. Meta jest tu na rynku, tu na rynku odbędą się też pomiary ciśnienia przez firmę Termedic i Familia oraz pomiar cukru i badania USG. Teraz przed Państwem pani Ola Drygas, która zrobi dla pań rozgrzewkę.
4, 3, 2, wystawiamy nogę. Jedną, drugą, jedną, jeszcze. Up, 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 up. Jeszcze 4, 3, 2, teraz bok. Up, up, up. Dacie radę w tempo? Tak, damy. Dajcie. Up, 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 stop. Asia, bok, bok. Jeszcze raz bok.
Ta trasa idzie przez Lutogniew. Aśka, ta trasa idzie przez Lutogniew. Taki żarcik. Kogo zapraszamy na trasę? Idziecie. Witam wszystkich serdecznie na akcji Kobietki dla Sylwetki, zorganizowanej przez Stowarzyszenie Krotoszyńskie Centrum Przedsiębiorczości oraz Koło Gospodyń Wiejskich w Lutogniewie i Szkołę Ponadgimnazjalną nr 1 w Krotoszynie. Pogoda co prawda nie taka, jak powinna być, ale panie dopisały, właśnie wyszły na trasę. Jesteśmy bardzo zadowoleni jako organizatorzy, że panie poszły na tą trasę, że przyszły, że dopisały i że dbają o te swoje sylwetki. Nie wiem, sponsorom. Czekamy teraz na specjalnego gościa naszego, panią senator Angelikę Możdżanowską. Sponsorami to Urząd Miasta i Gminy, Masaże Borys, Salon Kosmetyczny Dorota Trafas, Park Linowy w Ostrów, Piaski Szczygliczka, Pizza Planet. Nie chciałabym tu wszystkich może pominąć tu kogoś. Także dziękujemy bardzo wszystkim sponsorom za to, że wsparli naszą akcję Kobietki dla Sylwetki.
Machamy! Machamy! Ojeju! Zatrzymajcie się, panie! Halo! Stójcie, machamy! Ktoś się chce zapytać.
Brawa! Zapraszamy do dziewczyn po numerek. Na numerek czy po numerek?
Sylwetki, kobietki, kobietki, kobietki dla sylwetki, kobietki, kobietki, kobietki dla sylwetki, kobietki.
Każdy musi mieć z Państwa numerek, ten, który brał udział.
Pewność siebie być okropnie, może muzą grać ciągle będąc dzieckiem, być kobietą to kobieta.
Która jest sercem z naszym Krotoszynem.
Bardzo właśnie.
Tak? I przywiozła nam Serca, słuchajcie panie i panowie.
Widzę, że serca gorące wszystkich pań i za to bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję, że wspólnie panie poszły po to zdrowie i tak aktywnie pokazują, że trzeba dbać o siebie. Dziękuję za tą solidarność międzypokoleniową, bo widzę, że grono dojrzałych, dorosłych, doświadczonych i nasze najmłodsze pociechy. Wszystkim kobietom, wszystkim uroczym Polkom dużo zdrowia, tego optymizmu na co dzień, który dzisiaj widzę, tego uśmiechu na twarzy. Życzę, abyśmy wszyscy kobiety wykorzystywały ten nasz potencjał, tą naszą siłę i zaangażowanie, bo w paniach w tych najmniejszych regionach, w każdej miejscowości jest ogromna siła i potencjał, który później przekłada się na nasze sukcesy. Profilaktyka zdrowotna jest najważniejsza. Profilaktyka, o którą ja zawsze walczę. Walczmy z nowotworem piersi, z nowotworem raka szyjki macicy. Walczmy o nasze zdrowie, abyśmy zawsze były szczęśliwe, bo zdrowie jest najważniejsze.
Drogie Panie, Szanowni Państwo, ja w imieniu burmistrza Krotoszyna i swoim własnym chciałbym na początku przede wszystkim podziękować organizatorom. Pani Monika Kwiatkowska wszystkim tutaj dziękowała, a jako ten dobry duch. Dziękujemy też Celamie z panią dyrektor, patrzę szybko, gdzie jest pani dyrektor?
Nie ma, są przedstawicielki.
Są przedstawicielki, myślę, że pani dyrektor tutaj daje dobry przykład, to się będzie rozprzestrzeniać. Coś aktywnego jak się dzieje w Krotoszynie, to Celama zawsze jest. Pani dyrektor, są panie nauczycielki, dziękujemy. Dziękujemy Krotoszyńskiemu Centrum Przedsiębiorczości i dziewczynom. Gdzie są dziewczyny?
119, 119, 43.
Tu nam. Gdy po rozłące wracasz znów na stary krotoszyński bruk, zakątkiem każdym marzy sztuk o dawnych dniach dziecięcych snach. Krotoszyn, miasteczko nasze kochane, kraj ścieżki anielskich lat. Jak dobrze Cię wspominamy, jak dobrze jest tu nam.